My trójmiasto.pl. To wszystko między nami.
I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna be real good, gonna different, gonna make it right.
Zaczniemy od koncertu akustycznego, który miał
Muzyka. Nie tak poważnie.
miejsce w Sopocie. Skąd pomysł, żeby zacząć właśnie od Trójmiasta? Czy dlatego, że Marcin stąd pochodzi?
Tak, ja mam powiedzieć.
Tak, właśnie chciałem.
<laughs> Nie no, pomysł ogólnie już powstał dosyć dawno. Myślę, że w pierwszym tygodniu, jak się poznaliśmy, żeby zagrać od razu, żeby zagrać jakiś taki koncert.
Od razu.
Nie planowaliśmy, żeby to odbyło się tutaj w Trójmieście, ale Biba miał 1 lipca urodziny i tak postanowiliśmy to połączyć po prostu. Mieliśmy występ w Dzień Dobry TVN, tak, w dniu jego urodzin.
W niedzielę, no, spełniłem swoje marzenia.
I postanowiliśmy, załatwiliśmy, też chcieliśmy, żeby to odbyło się jakoś w weekend, ale terminowo nie za bardzo to tam leżało. Więc załatwiliśmy koncert w poniedziałek, no i wyszło jak wyszło. Myślę, że się podobało. Ja byłem naprawdę też pod wrażeniem, bo troszeczkę się obawiałem, że mamy za mało czasu i w ogóle nie ogarniemy tego, ale wyszło dobrze.
Wyszło super. Byłam i mogę potwierdzić.
Tam się właśnie poznaliśmy i dlatego tutaj jesteśmy.
Cieszę się bardzo, że przyjęliście nasze
Dziękujemy. Przede
No my się
zaproszenie.
wszystkim.
znamy, już się znamy od jakiegoś czasu.
My się z Marcinem już znamy, tak?
Aha, a ja się poznałem właśnie.
Poznamy się jeszcze bardziej pewnie z czasem.
Takie uroki wizyty w Trójmieście.
Tak. No właśnie dlatego warto przyjeżdżać, nie tylko grać koncerty, ale i uroki.
Tylko pogoda nam nie dopisuje, ale to nic, mamy parasol.
Ale piękne muszle, naprawdę piękne.
I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways.
Jeśli chodzi o waszą przyjaźń, jak do tego doszło? Czy tak od razu chemia zadziałała?
Pierwsze kroki stawialiśmy w Zabrzu.
W Zabrzu.
Batonik, Mars.
Batonik, tak. Pierwszy ten, władowali nas do autokaru i jeździliśmy po prostu w jedną i w drugą, żeby nakręcili tam, wiesz, jak właśnie tam wchodzimy, wysiadamy, gdzieś tam idziemy i nie jadłem śniadania i w pewnym momencie wyszedłem sobie na papieroska przed autokar, stoję i tak głośno dosyć powiedziałem, Jezu, zaraz zejdę tutaj z głodu.
Tak. Po Warszawie.
Ten tam gdzieś się zawinął, tu, tu, tu i trzymaj, to ci postawi na nogi. Snickersy dostałem później, taka fajna anegdotka z tym Snickersem wychodzi cały czas.
Tak, mamy tego.
Jak mamy rider, ja przynajmniej jak mam jakiś rider techniczny, mam tam powiedzieć, co chcę na koncert, to zawsze dopisuję, że ma być Snickers w razie gdyby mi tam odwaliło, to tylko zjem i będzie okej.
Ja biorę zawsze dwa, bo może Marcin się pojawi.
<laughs> No.
A jak ci się u Marcina, jesteście w Trójmieście, w Gdyni, na Dąbrowie Marcin mieszka i nocujesz u niego, jesteście tutaj przez kilka dni.
Tak. Tak.
Odstąpił ci swoje łóżko?
Tak, znaczy śpię.
Tak, teraz już zmieniliśmy troszeczkę ten, wczoraj się przeprowadziliśmy do tam Maćka.
Wczoraj się przeprowadziłem. Tak. Maciasa, Macias, yo, ziom, dzięki w ogóle.
No bo tam jest więcej miejsca, ale pierwszy dzień, pierwsza noc to była u nas, tam przywitanie z rodzicami i w ogóle.
No, bardzo miło też tutaj jest w ogóle, zostałem przyjęty tak ciepło.
Biba przywiózł 2 kg, 2 kg?
Nie, dwa kartony po 7 kilo chyba też.
4 kg? 14 kg jabłek grójeckich.
Jabłek, dwa No.
Ich bardzo dobrze.
Czyli z głodu nie umrzecie.
Biba miał koncert w Grójcu na dniach sadu, gdzie święto kwitnących
Tak. To jest święto kwitnących jabłoni, nasze regionalne święto.
Stąd te jabłka.
jabłoni.
Tak.
Tak, i tam miał koncert naprawdę taki konkretny, już plenerowy.
Macie w planie wspólne dziecko, mam na myśli płytę?
Bo to trzeba. Aha.
<laughs>
O, to jeszcze tak nie wybiegajmy, ale jakby była
Nie, nie, nie.
Coś wspólnego?
taka opcja, to pewnie, że tak.
Jakiś jeden chociaż projekt, czy tylko zostajecie przy koncertach?
No, widać po tym koncercie akustycznym, że odbiór jednak jest naprawdę
Tak. Ja myślę, że nie chcemy działać też na szybko, prawda?
nie taki.
Nie chcemy nic tak od razu. Chcemy zobaczyć. Na pewno będziemy grać na bank, na bank. Fajnie.
Paweł, jesteś pierwszy raz w Trójmieście?
Kiedyś byłem, jak byłem mały, więc to była taka wycieczka. Mam zdjęcie przy Dar Pomorza, taki mały Biba stoi, no.
To w Gdyni. W Gdyni, Dar Pomorza.
A w Gdyni, no dobrze.
No dobrze, jesteśmy w Gdyni.
Tak, no Trójmiasto.
Tak, i co jeszcze zapamiętałeś?
Właśnie wszyscy lecimy. Zapamiętałem Molo. Ha, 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 ha.
No i Ewkę, nie? Ewkę, to co dotykałeś wczoraj.
Ewkę.
Jaką Ewkę?
No.
To taki stateczek po prostu. Wiesz, Dar Pomorza
Stateczek Ewka.
Ach, myślałam, że to jakaś
A
ominęliśmy, ale
dziewczyna
tam, ale
Ewkę
z lat.
Ewkę.
trzeba było podotykać, nie?
No nie, dziewczyn tutaj tak jeszcze nie dotykałem, ale myślę, że w planach to też jest tutaj.
Ale dziewczyny widziałam, dotykały ciebie po koncercie i przed.
Oj, dotykały dziewczyny, dzięki, bo te dotyki tutaj tak spływały, ja się jeszcze nie myłem od koncertu, dzisiaj jest środa, żartowałem.
Ja wiem właśnie.
Nie, nie, bo by nawet Coco Chanel nie pomogło.
Dlaczego akurat X Factor?
Pod namową znajomych, myślę. Poza tym też byłem we wcześniejszej edycji, próbowałem sił.
I co się stało?
I nawet nie przeszedłem tego pre, pre, pre castingu.
No co ty
Pre, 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 no.
Tak, bo tam jest najpierw jeden pokój, potem jeśli im się spodoba, to przechodzisz do drugiego i tam ewentualnie ci mówią, czy zadzwonią, czy nie.
mówisz?
To ja nie przeszedłem nawet tam.
A co śpiewałeś wtedy?
Ja śpiewałem, no jeszcze wtedy nie wiedziałem do końca, w jakich klimatach się tam obracam muzycznych i śpiewałem Seana Kingstona Beautiful Girls. I zaśpiewałem to i oni powiedzieli, że super, pięknie, tak, tylko coś po polsku i wtedy tak troszeczkę mnie zamurowało, bo nie wiedziałem, na czym polega. W ogóle ja tam pojechałem tak po prostu, jest casting w Gdańsku, jadę, spróbuję.
Mhm.
Więc nie wiedziałem, co mam zaśpiewać, chciałem im zaśpiewać piosenkę księżycową, ale ta pani powiedziała, że ona tego nienawidzi. No to już powiedziałem, że wtedy może i zacząłem śpiewać, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść.
No co ty?
Dziękuję. <laughs> No i tak to się zaczęło, no ale widocznie nie byłem gotowy jeszcze.
Ja uczestniczyłem rok wcześniej w takim programie tego typu, tylko innym i do X Factora pierwszej edycji byłem w kolejce, stałem.
Mhm.
No i dostałem telefon, że się dostałem gdzie indziej i tam ta akcja gdzie indziej się jakby tam no nie tak potoczyła, jak powinna.
No to co to było?
Możesz mówić spokojnie.
Mogę mówić, tak, że to Polsatowski Must Be The Music?
Tak. Tak.
Tak, że dobra, spoko, to tam byłem właśnie. Tam usłyszałem nawet 3 razy tak, byłem z gitarą, Maybe Tomorrow grałem.
No co ty?
Tak, tak, poważnie, no i no nie, właśnie akcja
Przegapiłam to.
Ja właśnie tego nie puścili.
polegała tego typu, że nie puścili, tak.
Aha.
No.
Tak samo teraz nie wiem, czy kojarzysz ten zespół 3FM?
Tak.
Oni mieli, wiesz, powiedzieli im, że się dostali, tak? Oni już wszystkim tutaj się pochwalili, wiesz, puścili to dalej, że są w Must Be Music, a oni do nich dzwonią, mówią, że jednak tam nie ma miejsc i coś tam.
Czyli takie zagrywki nie fair, ale
Tak.
Tak. No
spotkaliście się w trakcie...
3FM, nie trzymajcie się, znaczy trzymajcie się, ale nie przejmujcie, o właśnie.
ty też się na tym przejechałeś, nie? Bo wiesz, naopowiadałeś też. No dokładnie, dokładnie.
A, mhm.
I No mówię, że taka dziwna sytuacja, wiesz, on tu wiedział, że się dostał,
Mhm.
Tak.
tak, wszystkim powiedział, że się dostał, a tutaj nagle się okazuje, że nie i troszeczkę, wiesz, w dziwny sposób później patrzą, że to, wiesz, ściemnia czy coś, nie?
Dziwny sposób, że dokładnie, że ściema jest i ten. I ja postanowiłem, że dopnę swego, tak?
A to nie jest takie tak po prostu.
Że ja to zrobię i mówię X Factor.
Czego wam teraz potrzeba? Menadżera, nie wiem, tego kierowcy do transportu?
Mi samochód jest potrzebny.
Jak powiemy teraz, że potrzebujemy menadżera, to ruszy dalej, widzisz, te telefony wtedy się posypią.
Tak. Wtedy dopiero nie będziemy mogli
Tak.
<laughs> No.
już w ogóle pójść na frytki spokojnie.
Nie, na razie jeśli chodzi o to, to sobie radzimy, myślę, we własnym zakresie.
Mi samochód jest potrzebny, strasznie.
Okej.
Samochód też.
Apel. Może ktoś chce się pozbyć.
Apel do
A
To apel,
wszystkich.
jaki to miałby być samochód?
to ja też, ja bym chciał Saab 93,
Saba, szwedzkie auta.
O,
95 może, tak.
Super.
ja Mercedesa chcę.
No tak, no ty już wiesz, to już
Niemieckie.
No, jestem zakochany.
Tak.
wyżej tam ten strzelasz.
Ale nie
A dlaczego nie polskie
To jak ja już tak
musi być...
auto?
Nie.
mogę, to ja bym chciał Audi, tak?
Polskie. A.
Tak, no. Chcemy je, chcemy te fury.
A7, A7, a już obojętnie jaki.
Po prostu nie. Chcemy je dlaczego? Nie chcemy je dlatego, żeby je mieć i się wozić tymi furami.
Nie, wygodnie jest na przykład, teraz ja przynajmniej mam to zderzenie teraz z tym, że muszę być w Warszawie przynajmniej raz w tygodniu.
Ułatwi nam to. Właśnie.
I tam samoloty w tamtą stronę, jak nie lecę w weekend, bo są tanie, to tak.
Samoloty. Mhm.
W powrót już nie, bo zazwyczaj wracam w weekend czy w niedzielę, a to tam 250 zł nie za bardzo mi.
Ale wiecie co? Samolot, dobrze, ale jak z tymi torbami, z tym wszystkim, wiesz.
Tak, ale tak właśnie tym samochodem na miejscu. Chodzi o to, jak się tam na miejscu trzeba jednak się poruszać i to jest troszeczkę, jesteśmy tam jak tacy cyganie.
Mhm.
Wanna breeze and open my wanna swim in the ocean, won't take my time for me. Yeah, me.
Śpiewacie po angielsku, na razie covery. Zaraz, mam nadzieję, pojawi się coś waszego, wspólnego albo nie.
No za 10 minut ma być właśnie.
<laughs> No.
Dobra, ale nastawiacie się na teksty angielskie, czy jednak będziecie chcieli także coś po polsku pośpiewać?
O, ja chcę i tak, i tak.
Ja też, zdecydowanie. Ja teraz po tym programie odkryłem, że jednak po polsku też jestem przekonany do tego, że powinienem w zasadzie śpiewać.
No.
Po tej piosence
A trudniej jest po polsku, czy po angielsku śpiewać?
Trudniej.
trudniej, trudniej. Nie ma tej, jakby nie ma tego feelingu, jak to się nazywa, tak? Takiego uczucia.
To znaczy feeling, znaczy jak dla... Ja mówię powiedz o sobie, bo ja powiem...
No nie, ja mam do tego podejście, że nawet zwykłe słowo miłość, tak?
Aha.
Żeby je wyśpiewać, a love i przeciągnąć je tam
Tak.
Tak.
jakoś, to zawsze jest tak łatwiej i melodyjnie. A po polsku te wszystkie końcówki, to tak.
No właśnie, to z tym jest problem, z tymi końcówkami najbardziej.
Mhm.
Jeszcze wiatr.
Wiatry gdzieś tam wieje, źdźbła tam chrząszczą, w trzcinach ona nie chce z Szczebrzeszyna, no to do Poznania jedzie z nim.
Tak.
No i
Hej!
A będziecie tekściarzami?
hej! Pa, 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 pa!
<laughs> A to nie zdradzaj tego.
To, a nie zdradzamy, dobra, dobra, dobra.
Aha, to już był zaczątek.
A nie.
Jest, będzie sicik, będzie
Dobrze, mamy to, mamy to.
Mam tam tego.
sicik.
A będziecie sami pisać teksty?
Piszcie do nas teksty, na maile wysyłajcie. No, jeżeli to
Oczywiście.
Oczywiście non-profit póki co.
poczujemy. No tak, my też w zasadzie jakby nie sramy pieniędzmi, no.
Też.
Chciałam się zapytać o wasze wspomnienie muzyczne z dzieciństwa.
O.
Najwcześniejsze wspomnienie z dzieciństwa muzyczne.
Ja mam koncert, dawałem moim rodzicom, trzymałem tą paletkę do tenisa I udawałem Bryana Adamsa wtedy. Leciał podkład, moja siostra coś tam udawała chyba, że gra na perkusji. A ja po prostu, wiesz, ruszałem ustami i tam śpiewałem bodajże Everything I do, I do it for you.
Masz to gdzieś zarejestrowane? Jakieś zdjęcia?
Nie mam, to tylko w głowach moich rodziców.
Pamiętam, jak miałem chyba 6 miesięcy, jak z bani wywaliłem 4 barierki.
Co ty pamiętasz, jak miałeś 6 miesięcy?
No tak, z bani wywaliłem 4 barierki w łóżku i zacząłem walić tymi pałkami od perkusji, no.
A ty grasz na perkusji?
No!
Matko, multitalent.
Naprawdę. Nie, znaczy lubię rytm.
No message could be any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make a change.
Tak więc, kochani, zapraszamy was na My Trójmiasto. Oglądajcie, słuchajcie, głosujcie, oceniajcie i bądźcie sobą zawsze.
Oceniajcie, komentujcie.